Hej, cześć, siemano ludziska, z tej strony szylox i witam wszystkich bardzo serdecznie w ósmym już odcinku z serii Zagrajmy IHF Handball Challenge 12. Przed chwilą mi się gra zwiksowała i nagrywam to drugi raz. Na szczęście nie zagrałem całego meczu poprzednio, tylko 2 minuty. <laughs> Szczerze mówiąc, i przy wyniku 1-1 zakończyło się to spotkanie, bo gra mi się skraszowała. No ale już jest raczej wszystko ok. I zaraz przejdziemy do spotkania po krótkiej przerwie. Ok, już jestem. No w takim razie dzisiaj gramy ze Szwecją. Tutaj troszeczkę sobie analizowałem, kto które miejsce zajął przed chwilą. Norwegia piąte miejsce, Słowacja szóste, resztę to sobie możecie zobaczyć. No tutaj tak samo. No, ale my teraz będziemy się interesować rundą finałową, czyli Węgry kontra Szwecja. No. <laughs> I Francja kontra Dania. No, według mnie Francja tutaj ma większe szanse na wygraną. I najprawdopodobniej, czyli że powtórzy nam się mecz Francja kontra Węgry, Francja, Węgry, czyli mecz, kiedy żeśmy z nimi wygrali. 18-14, no ale dobra, może już nie będę tak gadał co chwilę. Przejdźmy do spotkania. A, i tutaj troszeczkę się zmieni, ponieważ planuję na pierwszą połowę wsadzić Fazekasa oraz Tamas Iwansik, ten z Afganistanu. Dobra, i to by było chyba na tyle. Szkoda, że nie mogę zrobić zmienników. Nie, dobra, nie mogę. Dobra, poczekajcie. Dobra, i o, zagramy sobie na tej sali. <laughs> 300 kibiców, no bądźmy skromni. Dobra. No i to raczej by było na tyle. Zaczynamy mecz. No, nagrywam to jeszcze przed spotkaniem Polska-Dania. Miejmy nadzieję, że Polacy wygrają, bo jeszcze półtorej godziny mamy, tak więc miejmy nadzieję, że się wywiniemy. Znaczy ja się wywinę w nagrywaniu, żeby zdążyć na ten mecz, bo ja naprawdę wierzę w to, że Polacy jednak zajmą to drugie miejsce w grupie. No ponieważ no na pierwszy chyba już raczej nie będziemy mieli szans, ponieważ no następnymi przeciwnikami Niemiec jest Arabia Saudyjska, tak więc no Arabia Saudyjska to też jest trudny przeciwnik, ale nie jest wcale on taki trudny jak na przykład właśnie dla Polski, no jak na przykład Francja, nie? No to wiecie. No dobra, zaczynamy mecz.
Co jest z tymi głośnikami, że one tak dziwnie grają? Dobra, walić to. Przy piłce Zubai, Perez, Zubai schodzi do środka. Podaje do Tamasa Moxa. Zobaczcie, jak grają w obronie Szwedzi. Na to również musimy zwracać uwagę. Dobrze, teraz szedł Perez, ale broni Johan Sjöstrand. Broni Johan Sjöstrand, go też powinniśmy się strzec. Bardzo dobry bramkarz jeszcze w tamtych czasach. No i pierwszą bramkę zdobywają właśnie Szwedzi. Strasznie wysuniętą obronę grają Szwedzi, tak więc powinniśmy wykorzystać tutaj zdecydowanie Pereza i jego rzuty na bramkę. I przy piłce Tamas Moxa i ajajajajaj. Żebym ja tu nie przegrał, bo potem nie zdobędę mistrzostwa świata, kurde. Muszę uważać. Dobra, faulujemy. Nawet <laughs> będę się darł, że żeśmy wygrali czy coś. No bo ja bym bardzo chciał, żebyśmy wygrali ten mecz. No ojojojoj, uwaga. Ja nie mogę, 2 minuty kary, jeszcze się mecz dobrze nie zaczął. Trzecia minuta 30 sekund i już 2 minuty mamy. Kurde, ale on niski jest ten koleś. Kto to jest? Nie wiem, stąd nie widzę. Kto to jest? Taki niski? Kołowy, to wiadomo. My też mamy bardzo Aaaa! Faul. Myślałem, że nas przeszedł. Że tak powiem. Kurde, dobrze gramy. Jest przejście, tak, dobrze gramy w osłabieniu, prawie jak Polska. Dobrze gramy w osłabieniu, a jak mamy przewagę, to wszystko chrzanimy, ale przynajmniej wtedy wygrywamy. Bo bardzo, no nawet dość często gramy w osłabieniu i na szczęście <laughs> dzięki temu częściej zdobywamy bramki, można tak powiedzieć. Dobra, nieważne. Faul. 1-1 dla... <laughs> Tak, 1-1 dla Węgier, bardzo, tak, tak. Dobrze, teraz... Ale tak kiepsko zagrali Szwedzi, pogubili się zdecydowanie w ofensywie, bym tak powiedział, dobra. Jezus, co to było? Co? Dobra. Obrona 5-1, żeby przeszkadzać tutaj Szwedom. Dobra, musimy im przeszkadzać bardzo, bardzo mocno. Tak, żeby nie mieli przewagi żadnej, dosłownie żadnej. Uwaga, uwaga na to skrzydło, uwaga na... Aj, shit, Kim Anderson, kurde, on jest... Co jest też niezły koleś tej. Uwaga, uwaga, Zubai, Perez. Perez! Jest! Bardzo ładna bramka.
Zubai, bohater meczu z Hiszpanią. Kurde, znowu nie chwytamy go. Coś ciężko mi chwycić tych skrzydłowych. Nie chwytam już ich tak jak w meczu z Brazylią. No ale kiedy to było? Jezu, co ja zrobiłem? Przypadkiem nacisnąłem D. Dobra, zdecydowanie za dużo... O, dobre, dobre, teraz to było dobre. Zdecydowanie teraz za dużo gadam. Powinienem się bardziej skupić teraz na grze. 3-3, zdobyła Zubai bramkę. Co mi się tak strasznie gra buguje? Nie ogarniam tego w ogóle. Jest! Broni Fazekas, Boże jedyny. Już chciałem powiedzieć, że Mikler z przyzwyczajenia, bo on też bardzo dużo obronił dla tej oto drużyny. Kurde, Sjustrand broni. Sjustrand, tak, tak. Kurde. No ja tu się staram ich... Oh shit. Oh shit. No i 3-4, świetnie. Kurde, grają taką obroną chamską. Shit. Grają taką obroną chamską, że kurde, ja nie mogę. Supek. Jezu, przecież to jest półfinał. Jest 3-4. Kurde, prawie żebym przyjął, ja nie mogę. Dawaj, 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 tutaj, tu, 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 tu. Faul. Kurde, nie. Nie, Zubai, why? Piłka poleciała i tyle. Zamieszanie, zamieszanie tu jest bardzo duże. No ale 3-4 jeszcze atakują Szwedzi, bo my żeśmy nie wykorzystali tam jednej kontry. Popycham go jak najmocniej, kurde. Ale to jakżem schrzanił, że przypadkiem nacisnąłem D i rzuciłem. Shit. Dobra, gramy w komplecie już. Świetnie. Świetnie. Fail. Iwan Stick. Faul znowu.
Kurde, a my żeśmy zaczynali. Nie, no, fail. Musimy coś tutaj zrobić, coś tutaj. Nie ma jeszcze gry, ja nie mogę, taki niski nam rzuca. Musimy to przejąć i żeśmy przejęli, tak, bardzo się cieszę. Dobrze, dobrze. Faul, faul. Gabor Saszar niski jest, ale kurde. Ale teraz pum. Shit, no mylą mi się przyciski, no. Naprawdę. O, shit. 3 do 5. Dobra, muszę już się skupić. Dobra, chwila. Jakby rozegrać tą akcję. Dobra, walić to, nie będę, kurde. Tak to się robi, tak to się rzuca. Nie ma nie da się inaczej. Trzeba rzucać po prostu do bramki. No nie, fail, kurde. Nie, broni, broni, dobrze, dobrze, tak, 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 takie coś, to ja szanuję, naprawdę, takie coś, to ja szanuję. Takiego czegoś już nie. Ja nie, <laughs> kurde. Serio. To będzie ciężka pierwsza połowa. Mówię wam. Fail, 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 jeszcze raz fail. Fuck, jak ja mam wygrać? Kurde no. Dobra. Zubaj idzie i rzucił w blok. Shit, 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 shit. Perez wraca, jest, dobra. Musisz coś, Perez, musisz coś zrobić, musisz coś zrobić. Saszar. Wyjść tą piłkę, błagam cię, dobrze. Jest, Perez, Boże. Muszę wykorzystać tego Pereza, naprawdę. Ale ty, kurde, i znaleźć jakąś obronę na ich skrzydłowych. Iwansik. Zubaj. Zubaj podaje do Pereza. Faulowany teraz. Czekajcie. A nie, chwila. Teraz mogę. Nie mogę! Co to jest? Nie mogę, ja nie mogę. Ja nie mogę. Jest! Tamas Moksa i w końcu rzuca bramkę.
Dobrze. Kurde, trzeba uważać na ich skrzydłowych. Fuck! Jest! Skrzydłowy, nie. Mikler zaraz wejdzie. Musimy tylko się uspokoić. Bo jak będziemy się denerwować, to my na pewno przegramy. Zuba i brawo! Świetnie. Ostatnia minuta. Nie pozwolić im strzelić, nie pozwolić im strzelić, nie pozwolić im podać do skrzydłowych, nie pozwolić im zejść do skrzydła, popykać, niszczyć, kopać, w ogóle gryźć. Co? Ile jeszcze? Jeszcze tylko 10 sekund! Broni, broni. Ja nie... Dobra, Jezu. Co to było? Serio? Dlaczego ja nie mogę nikogo zmienić? Dlaczego? Jezus Maria, zagraj jest, dobra. Chcę zmienić. What the fuck? Bo ja już żałuję, że wpuściłem tego Fazekasa. Serio. No jest, wyrównaliśmy. Boże jedyny w końcu. Już mogę. Mogę, yeah. Won. Dobrze się spisałeś, ale jednak bardziej wierzę w Miklera umiejętności. Który to jest ten... Ty jesteś ten Sowganie. Harsony i błagam cię, Kto ty jesteś? Nie znam cię. Nie, dobra, walić to. Kontynuujemy. Dobra, jadymy. Ja nie... <laughs> Świetnie. Nie, nie, proszę, nie. Jest, tak, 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 mamy jeszcze. Jest, jest, nie jest źle. Jest, Gregory Iwansik 9-8. Oh shit, oh shit, oh shit. Nie podawać krzywo, proszę was, nie podawajcie krzywo. Gramy po prostu, no dobrze. To jest najlepsza taktyka, grać dobrze po prostu. Shit, shit, nie, jest dobra, dobra, dobrze, Perez, szybko, szybko, boom. Fail. Shit! Moja przewaga jednobramkowa. Perez Wielkolud nie może sobie poradzić z ni...
To sobie wymyślili. No dobra, no. Szczerze mówiąc, to łatwiej się grało z Francją. What the fuck? Perez. W końcu. No nie no, muszę rzucać tym Perezem, bo inaczej przegramy. Biegniemy do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. O. Shit. Fuck. Jak ja mam im odebrać piłkę, jak oni się rzucają po prostu między siebie? Kurde, zaczynam się trochę bać, szczerze mówiąc. To skrzanie po prostu, Edgar Duritz. Obudziła się nasza gwiazda szwedzka. Perez. Gol. Nie no, muszę zdobyć jakąkolwiek przewagę. Fuck. Jak? O nie, dobra, fajnie. Ktoś do przodu, ktoś do przodu, yeah! What the fuck? Co? Nie wiem, co to było, ale dobra. Ale nie. To wyglądało troszeczkę tak, jakby... Nie wiem. Nie wiem po prostu. W pewnym sensie wygrywamy 12-11 po rzucie Pereza. Dobra. Musimy przejąć piłkę. Broni Mikler. Wow! Impreza. Mamy szansę. Mamy szansę. Jest! 13-11. Jezus Maria. Jest! Pierwszy raz chwyciłem. Pierwszy raz chwyciłem tego <laughs> głupiego, zasranego szwedzkiego skrzydłowego. A Szwedzi grają w ogóle na tych mistrzostwach świata? Nie przypominam sobie, żeby widział ich. O shit, dobra, teraz to jest pewny gol, to jest pewny gol, naprawdę. Kalman, kurde. A ja... Moi skrzydłowi... A. Patrzcie, to jest Oj. Troszeczkę piłka se polatała, nie? Ale na szczęście już jest z powrotem z nami. Boom. Prosto, <laughs> prosto w ręce drużyny przeciwnej. Fajnie, Edgar Duris przy piłce. A! Fuck! Nawet się nie ruszył.
Nie, dobra, muszę... Nie, serio. Po prostu rzucam w górę, bo inaczej nie przeskoczę tego muru. Shit. Jest 13 do 13, jeszcze piłkę mają przeciwnicy. Co robi mój bramkarz, ja się pytam. Bro, o, Mikler, o, Mikler. Oh shit. Ale Mikler, wracaj na swoje miejsce, Jezus Maria. Co ty dzisiaj wyrabiasz? Dobra, wypycham, bo ja chcę, bo mi się chce. Rymy nie są. Oje, mi nie, patrzcie na tego bramkarza, patrzcie na tego bramkarza, że on nie wie w ogóle, gdzie ma stać. Ty. Dobra, nie możemy tak krytykować ciągle, bo to źle wpływa na morale. Ta. Z 13 do 13. Jest 47 minuta, zaraz będzie 50. Powinniśmy nie dopuścić do podania do skrzydłowego, nawet do kołowego. Ja nie! Shit. Shit, tylko nie to. Co to znowu był za bug? Ja nie mogę, nie, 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 nie. Ja. Jest. Czyli jednak... Kurde. Zubaj ma to pustą przestrzeń. Co się stało? Zbugowało się jak zwykle wszystko i tyle wyszło z ataku. Jaka boże... Druga jego bramka? Kiedy on zdobył pierwszą? Nie patrzyłem, dobra, nieważne. No i teraz ciężko. <laughs> Illes jak strollował wszystkich w szetce i zabrał piłkę. Ojej, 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 oj. Illes jednak się nie popisał. Jest 14 do 13 i już jest 50 minuta. Przynajmniej wygrywamy, ale no jakoś to nie jest porażająca wygrana, no ale jednak jest troszeczkę stresu, bo się martwię, że nie dostanę się jednak do tego finału i tyle będzie z tej serii. Trzecie miejsce, żeby tak głupio zająć. Dobra, tu wiedziałem, że on... Patrzcie na bramkę, patrzcie na bramka, patrzcie na bramka, no patrzcie na bramkarza, patrzcie na bramkarza. Widzieli? Ja nie mogę. On w ogóle wie gdzie... Kto to jest? Mikler. Ja nie mogę. Mikler! What? Ogarnij się. Serio? Nie, to wszystko Miklera wina. To wszystko <laughs> Oh shit. Under 2 minuty, tak, tak to się robi. Ale kurde, to co zrobił teraz... To co zrobił teraz właśnie Mikler, to jest nie do pomyślenia, no naprawdę, no.
Stanął sobie dobre parę metrów od bramki i... Niech się nie dziwi, że bramkę stracił. Kurde, se podszedł do tego skrzydła. Zbugowana jest ta gra dziwna. Czasami tak potrafi wkurzyć człowieka, że jakaś masakra to jest. 15 do 14, Jezus Maria, jeszcze... Jest! Jest! Błagam to, wykorzystajcie. Błagam to, wykorzystajcie. Wykorzystajcie to. Ile? Jest! O, jest, jest! Boże jedyny, teraz się dobrze spisać w obronie. What the fuck. Błagam, Mikler, nie zrób niczego głupiego. No to jest jednak... Jednak to jest... <laughs> Oh fuck, oh shit, oh fuck. Mikler ma formę taką byle jaką, trzeba go Nie, na mecz z nie wiem kim, bo nie było jeszcze wyników. Puszczam Miklera w pierwszym składzie, bo jak wszedł w drugiej połowie, to już nie jest taki dobry. Jest 17 do 15! Imprezujemy! Znaczy, może jeszcze nie imprezujmy. Jest! Dobra! Zaraz będziemy mogli imprezować. Jest! Tak! 18 do 15. O mój Boże. Końcówka jednak. Kurde. Czuję się normalnie jak jakbym grał mecz z Rosją. Strasznie zacięty. Ale kurde, Kalman, wiesz co, ty jesteś taki chamski. Taki chamski. Jak to nie wpadło do bramki? Przecież to jest niemożliwe, żeby to nie wpadło, przecież to się odbiło od słupka i przekroczyło jeszcze linię, odbiło się drugi raz od słupka i co? I co? I to wszystko? Jest, ile o, dobrze, ile schwyta piłkę, bardzo dobrze. Jeszcze tutaj rzucimy sobie na koniec bramkę, <laughs> prosto nad bramkarzem i... Jest, wygraliśmy! Jezus Maria, tak się cieszę po takim meczu. Walić już te ich wszystkie bramki, walić to wszystko, walić te wszystkie bramki. Wygrywamy ze Szwecją 19 do 17, brawo! Jezu, jaki głupi mecz, taki trochę, no taki... No nie był wcale taki najlepszy, no szczerze mówiąc. Parę z 7, ale jednak czerwona, no czerwona kartka, no, tak, taki fajny jest. Dobra. No się koledzy spisali bardzo ładnie. Szwecja, co tam, Szwecja.
Dobra, nieważne. Kontynuujemy! Uuu, 34-30, Francja przegrała! Następny mecz z Danią, drodzy państwo. Dziękuję, a w ogóle porównajcie sobie 19, 17, 30 do 34. No jestem ciekawy, jak wygląda ten mecz, ale dzisiaj był bardzo zacięty mecz z Szwecją i mam nadzieję, że wam się podobał filmik. Wyłączę już tą muzykę. Mam nadzieję, że wam się podobał filmik. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Pa, pa!